Siemanko, pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić naprawdę szybki posiłek na masę. Są to naprawdę proste składniki. Zaraz Wam pokażę, co tutaj używamy i jedziemy robić. Więc tutaj jest taka lista po prostu to, co musisz y, kupić. Możesz zrobić sobie screenshota, iść do sklepu i załatwić wszystko. Będziemy potrzebowali mikser, patelnię. Dobra, więc najpierw dajecie wodniste składniki, czyli na przykład jajko i wodę. Najpierw, żeby wszystko się ładnie zmiksowało. Jedno jajko, około pięćdziesiąt mililitrów wody, około dziewięćdziesiąt gramów płatków owsianych, banan, bardzo, trochę soli, szczypta soli, cynamon, łyżka kakao. I słuchajcie, jedna łyżka, duża łyżka masła orzechowego. Tyle. Taka duża łycha, naprawdę duża łycha. To jest gdzieś dwadzieścia trzydzieści gram, bym powiedział. Yy, dobra. I to są wszystkie składniki, które potrzebujemy, żeby zrobić tego omleta. Także miksujemy. Jeżeli ciężko idzie, możecie dodać trochę wody. Ok. Tylko nie za dużo, żeby nie było za rzadkie. Dobra, już mamy gotową konsystencję. Słuchajcie, ona nie może być zbyt rzadka, bo jeżeli będzie zbyt rzadka, to ten omlet może Wam się rozerwać i będzie słabo. Słuchajcie, nagrzewacie patelnię, czekacie trochę, żeby ona była mocno rozgrzana. Gdzieś na takim małym ogniu. Jeszcze będziemy potrzebowali trochę oliwy z oliwek. Dosłownie troszeczkę. Wycieramy patelnię troszeczkę. Przecieramy. Bardzo ładnie. To jest nasza mikstura. Wlewamy naszą miksturę. Ok. Wydłubujemy pozostałości. Do przewracania omletu polecam dwie takie drewniane łyżki. Dlaczego nie jedną? Bo może się łatwo rozwalić, więc zawsze używajcie dwóch. Wtedy obracamy. Zaraz Wam pokażę. Dobra, myślę, że czas, żeby już spróbować obrócić go. Zobaczymy, czy to już można go obrócić. Chyba tak.
Używacie dwóch łyżek, robicie tak i w taki sposób obracacie go. Jak widzicie, pięknie się upiekł. Przykrywacie go z powrotem i pieczecie go przez ten sam czas. Dobra, dziad się już upiekł, także bierzemy go, wyłączacie palnik, przypominam, bierzecie go, proszę bardzo, tak on wygląda. Lecimy na stół go udekorować. Więc pozostał nam tylko czas, żeby go udekorować. Ja używam do tego masła orzechowego o smaku wanilii. Jeszcze trochę sobie dodaję taką łychę. Dodatkowe kalorie, pamiętajcie. Bam, bam, bam. Mrożone maliny. Całość wygląda naprawdę imponująco. Zaraz Wam pokażę. Całość ma około tylu kalorii i takie makrosy. Więc naprawdę spoko. Zobaczcie tak. O, proszę. Ja dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli się spodobało, koniecznie zasubuj kanał. Zrób to sam, bo omlet jest naprawdę smaczny. I dzięki za oglądanie. Siema.